Śpi Betlejem zatłoczone, w dali łąki położone. Stado owiec na wypasie, najedzone, wkrótce zaśnie. Pasterze stad swoich strzegą, o boskich planach nie wiedzą. Przy ogniu się położyli, chcąc odpocząć w nocnej chwili. Ciemną nocą wszystko śpi, owieczkom trawa wciąż się śni. Pastwisko wonne, zielone, ranną rosą wysrebrzone, leżą owce w ciepłej wełnie, kręcąc się coś niespokojnie. Chociaż cisza, wiatr nie wieje, w stadzie owiec coś się dzieje.